Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj kolejna, trzecia już część mojej przygody z grupówką Monocentropus balfouri. Jeżeli nie oglądaliście dwóch poprzednich odcinków, to bardzo serdecznie Was zapraszam. W pierwszym szukałem odpowiedniego terrarium, w drugim urządziłem to terrarium, no i dzisiaj pora w końcu, aby ptaszniki zamieszkały w urządzonym terrarium. Także będziemy przekładać Monocentropus balfouri do nowego szkiełka. Ile ich jest, nie wiem, więc musimy je policzyć. No i później być może uda nam się zaobserwować, co one tam będą kombinowały przez pierwsze kilka godzin. Także dzisiaj w programie tyle, a zaczniemy tradycyjnie od intro. No dobra, możemy zaczynać. Mam pensetkę, taką drewnianą pałeczkę, która się może przydać, catch cup, no i oczywiście tutaj pojemniki z pająkami. I co? Nie ma co gadać, biorę się za robotę. Zacznę sobie od takiego pajączka, który siedzi tutaj. To jest w ogóle pierwsza balfa, którą kiedykolwiek miałem. I to jest pająk, który został przeze mnie, że tak powiem, odratowany, bo ona była wysłana jakoś w zimie i niestety troszkę przemarzła. Miałem już ją skreślić, ale zawziąłem się, dostała troszkę ciepełka, kilka dni walczyłem, ona była bardzo niemrawa, leżała z podkulonymi odnóżami i generalnie no, nadzieję powoli traciłem, ale jednak udało się i jest, rośnie, o, jak widać też wyliniała. I jako pierwsza też powędruje do nowego lokalu. No, śmigaj. Szkoda, że no, od tej pory już raczej nie będę wiedział, który to był pierwszy pająk. No ale cóż, pierwsza i pierwsza się schowała w czaszce. Dobra. To jeden już. Liczymy pająki, pamiętajcie, bo nie mam pojęcia, ile ich jest. Dobra, teraz drugi pajączek. Mam nadzieję, że ze wszystkimi pójdzie tak łatwo jak z tą pierwszą, bo wiecie, balfa to pająk, który no, jest silnie jadowity. Może nie jest to jakiś tam wariat największych lotów, ale no potrafią pokazać pazur, więc mam nadzieję, że tutaj wszystko pójdzie jakoś tam spokojnie i bez ucieczek, ale w razie czego catch cup jest.
Ja też nie wiem, jak będą reagować na siebie te pająki, które były chowane osobno. Mam nadzieję, że się nie pozżerają i że nie będą się wspólnie atakować, no ale tego nie wiem. Liczę się z taką możliwością. Jeżeli ktoś miał jakieś większe doświadczenie z grupówkami, no to pewnie by wiedział więcej na ten temat. Ja nie mam żadnego totalnie, więc uczę się dopiero. Dobra, i teraz trzeci pająk. Dobra, ustawię to sobie tak. Ja też chcę, żebyście wy coś widzieli. Okej, tu jest. No, wejdź. Dobra. Trafiły na siebie i nie było ataku, więc jest szansa, że wszystko będzie w porządku. Dobra, mamy już 3 balfy w terrarium. Przechodzimy do puszki Pandory. Tutaj muszę to otworzyć. No i miejmy nadzieję, że tu pójdzie tak samo sprawnie. Chociaż jak widzicie, tutaj parę tych pająków już jest. Ten się coś nie rusza. Czyżby był trupek? Nie mam pojęcia, ile ich jest. Kiedy je kupiłem, było tutaj chyba 15 sztuk, ale nie wiem. Ciężko było je policzyć kiedykolwiek. No, go. Jest to chyba czwarta, z tego co pamiętam. Tam mnie coś niepokoi. Wygląda, jakby była albo zdechła, albo coś jest z nią nie tak w każdym razie. Tak, niestety ten osobnik ewidentnie jest martwy. No cóż, na razie niech sobie tutaj leży. Kurczę, ciekawe. Wszystkie jeść dostawały, ale no jak tutaj też zauważyłem, nie wszystkie jadły, bo były takie, które były bardzo grube, a były też takie, które no, są bardzo malutkie, mimo że tutaj wszystkie są z jednego kokonu.
Tylko jak je teraz nakłonić, żeby stąd wyszły? Chyba trzeba będzie po prostu to wszystko wziąć i rozwalić. O, dobra. Jest. Mam nadzieję, że liczycie, bo ja przestałem <laughs> na trzecim. Ten był chyba piąty, tak mi się wydaje, nie wiem. Jest tu kolejna. No to chyba już jest 6, ale nie wiem. Będę tutaj... O, jak się wciska pod czaszkę już. Dobra, jest kolejna. Tu widzę, że siedzą. Nie w tę stronę. Tak będzie łatwiej, bo widzę, że wszystkie uciekają tam. Dobra. No trochę ich tu, słuchajcie, jest. Na razie idzie gładko. Więc cieszę się. No dobra, słuchajcie, nie jest źle. Ciekawe, ile ich tutaj jeszcze jest. A są jeszcze na pewno, bo widzę. Chociaż to mogą być też wylinki. Jest. Jest jeszcze jaki maluszek tu się schował. Ojej. To musisz dostać coś specjalnego do jedzonka chyba. I to są wszystko pająki z jednego kokonu, słuchajcie. Niesamowite, co? Ależ tu jest błoto. Nie róbcie tak nigdy z balfami. One nie powinny mieć tak mokro. Być może to jest przyczyna zgonu tej jednej. Natomiast no, mój błąd, mój błąd. Ale niestety no, nie miałem za bardzo czasu się tym zająć. Nie powinienem tak mówić, ale taka prawda.
Natomiast teraz już będą miały na pewno dobrze. Dobra. I jeszcze są tutaj na pewno, bo widziałem. Dobra, wyłaź. Liczycie? Dobra, są jeszcze. Dwie są na pewno. No idź. Jest jeszcze jedna. Coraz mniejsze, słuchajcie. Dobra. Jest kolejna. Szukam dalej. Dobra, jest tutaj jeszcze jedna sztuka. No, śmigaj. Tu siedzi jeszcze jedno maleństwo. Dobra. I jeszcze jedno. O kurczę, ale to wygląda czadowo. Wydaje mi się, że chyba już wszystkie. Nie widzę tutaj, żeby coś się jeszcze ruszało. Nie ma uciekania. No dobra, słuchajcie. Wydaje mi się, że chyba wszystkie pająki, jakie tutaj były, już zostały wyłowione. Ja na wszelki wypadek to opakowanie, to pudełko zamknę i niech ono sobie jeszcze tutaj postoi. Jak okaże się, że w środku jest jeszcze jakiś pająk, no to na pewno go wyhaczę. Na pewno on się tutaj będzie panoszył. No dobra, udało się.
Jest tutaj trochę tego. Czy ktoś ze mną liczył? No tak, pewnie tutaj będzie napisane w trakcie filmu, ile ich było. Także wy wiecie, ja nie wiem, ale mega się jaram, ale to jest kurczę coś niesamowitego. Zawsze o tym marzyłem i jak widzicie, marzenia się czasem spełniają. Próbuję teraz nagrać jakiegoś timelapsa, postawię to na parę godzin, niech sobie stoi, zobaczymy, co one tutaj wykombinują. No i co? Widzimy się za kilka chwil.
No i co? Jak się Wam podobało? Dajcie mi znać w komentarzach. Jeżeli się Wam podobało, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli się Wam nie podobało, dajcie łapę w dół. To mi pomoże na pewno w walce, odwiecznej walce z algorytmem YouTube'a, który nie jest dla mnie jakoś bardzo łaskawy. Ale cóż, ja się nie dam, nadal będę robił to, co robię. Czasem szybciej, czasem wolniej, ale sprawia mi to cały czas frajdę, więc nie poddam się. I co? I to w zasadzie tyle. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim, którzy poświęcili swój czas, aby spędzić go ze mną. Bardzo, bardzo, bardzo dziękuję moim wspierającym, których możecie zobaczyć tutaj, którzy są zajebiści. I co? I w zasadzie to tyle. Życzę wszystkim miłego wieczoru. Trzymajcie się. Cześć!